Cześć, witam Was bardzo wszystkich serdecznie. Dzisiaj będzie taka krótka zapowiedź mojego filmiku. Otóż ostatnio dostałem od mojego kolegi troszeczkę sprzętów. Robił sobie porządki u siebie, więc <clears throat> powiedział, że jemu to niepotrzebne i sprezentował mi taką oto, takie oto sprzęty. No, sprzęty są troszeczkę brudne. Będziemy je testować w kolejnych ujęciach, ale myślę, że, a raczej mam nadzieję, że będą sprawne. Czekajcie, zapalę Wam tutaj troszeczkę może jakieś światło. O, tutaj mamy odtwarzacz Oriona. Już go, yy, że tak powiem, zabrałem się za czyszczenie, ponieważ on tutaj ma troszeczkę, jest troszeczkę brudny, ale myślę, że jakieś oznaki życia daje, więc będę działał w tym zakresie. No tak jak tutaj widzimy, to jest obudowa od tego Oriona. Na dole mamy jakiś, poniżej mamy magnetowid, to jest chyba Panasonica albo jakiś odtwarzacz. W każdym razie będzie testowany. Poniżej mamy kompaktfoniki, amplituner Toskę, no i equalizer ręczny. Trzeba go będzie odczyścić wszystko, no bo tak jak tutaj widzicie, to jest wszystko brudne. Leżało u mojego kolegi w piwnicy kilka dobrych lat, także będziemy działać w tym zakresie. Dostałem też od niego jeszcze kolumny. Tak jak tu widzicie, są to tonsilowskie, więc myślę, że głośniczki będą działały, mam przynajmniej taką nadzieję. Także zabieram się do mm, prac sprawdzających, konserwacyjnych i mam nadzieję, że uda mi się, że będę miał te sprzęty wszystkie w miarę sprawne, a raczej może nie w miarę, tylko że będą sprawne i że będzie można coś podziałać i że wpadną ciekawe okazy do kolekcji. O tym się przekonamy już niedługo. Będę działał, sprawdzał te wszystkie sprzęty, posprawdzamy je razem na antenie mojego kanału. Także zapraszam Was do oglądania i już niedługo kolejny materiał z tych oto pięknych darów, które uzyskałem. Także na tą chwilę kończę i zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, hej!